Zaprezentujemy odłączenie systemu EGR w Audi A3, 99 rok, 1.9, 110 koni, także szatan autostrady, której u nas nie ma w zachodniopomorskim, ale gdyby była, to ten samochód byłby na niej pierwszy. Kawałek ołówka, trytka, powinna być krótsza, ale tylko najlepsze części mamy w ASO, także jest długa. Raz. Tu gdzieś się podepniemy, o, żeby przewód nie zwisał, jak cycki murzynki. Tak to jest, jak się ma zamiast palców parówki. Ale już kończymy, już kończymy. Jest to metoda jak najbardziej profesjonalna i łatwa, każdy może ją wykonać sam w domu. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo.